Zanim ukształtowałem cię w łonie matki, znałem cię.
Zastanawiałaś się kiedyś, jak to jest być kobietą świadomą swojej kobiecości? Kochać tak bardzo, że chwilami to aż boli, ale równocześnie ta miłość otwiera w tobie nowe miejsce w sercu i nagle poznajesz, jak to jest być dla kogoś całym światem. Oczywiście nie na zawsze. Jak to jest, kiedy nie wystarcza ci pozostawać na płyciźnie, bo wiesz, że jest więcej i więcej, głębiej i głębiej? Jak to jest być dla innych, codziennie uczyć się żonglować godzeniem ról? Jak to jest próbować zmieścić w sobie całą skalę emocji, czuć radość, euforię, po to, aby za chwilę ukoić, pocieszyć, przeżywać smutki i rozczarowania? No właśnie, jak to jest? Kobiece emocje, czym są dla nas? Czy nasze wnętrza są różne, a może jednak takie same? Magda i Paulina, kobiety, matki, żony, przechowujące swój skarb w glinianych naczyniach. Paulina, psycholog, psychoterapeuta, prowadzi terapię osób dorosłych. Magda, terapeuta pedagogiczny, nauczyciel wychowania przedszkolnego i wczesnoszkolnego. Jesteśmy tu dla ciebie, dla siebie, dla nas, gdyż z wielkości i piękna stworzeń poznaje się przez podobieństwo ich Stwórcę. A gdzie ty chowasz swój skarb?